No i tak, hejka siemka, witam wszystkich na odcinku z demontażu zasilacza komputerowego. Co w takim zasilaczu siedzi? Pewno mamy na pewno trochę złomu w postaci właśnie tej obudowy. Jakaś miedziucha tam będzie, kabelki, może i nawet tutaj jakieś mosiężne piny. No ale to sobie wszystko zobaczymy. No i co, standardowo zasilacz na wagę. Zobaczymy sobie, ile to waży przed ważeniem. Mamy kilo 240 gram zasilacza. Także zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Będzie też pewno tu jakieś sporo też tworzywa, jakaś elektronika, ale to sobie zobaczymy. Ja oczywiście do takiego demontażu to sobie zawsze przygotowuję taki pojemniczek na śrubki. No nic, zabieramy się za demontaż, zobaczymy, co jest w środku, zobaczymy, ile kolorku z tego odzyskamy i oczywiście życzę wszystkim miłego odbioru.
No i tak, demontaż zasilacza tak wstępnie zakończony. Podzielone to wszystko jest na złom. Zostało trochę śrubek. Takie rzeczy sobie zostawiam. Aluminium, kabelki to trafią do kuwety z kabelkami. Będę się z nimi bawił. Trochę miedziuszki wpadło i Taki wentylator, który trafi do dalszego demontażu. No i co? Przejdziemy do ważenia. Zobaczymy, ile żeśmy tutaj surowców z tego wytargali. To oczywiście kabelki oczywiście od razu do kabelków trafiają. To sobie schowamy na bok. Śrubki się przydadzą. I co? Będzie czas na ważenie. A więc waga na pierwszy plan. No i tak, ile mamy złomu? 595 gram. Po 50 groszy. 30 groszy wpada nam za stal. Oczywiście stal do kuwety ze stalą. I dalej aluminium. Kilka takich radiatorków. 30 gram po 3,20 teraz na Metaleo. 10 groszy za aluminium. Oczywiście aluminium trafia do kuwety z aluminium. No i czas nam na miedziuchę. Tutaj najważniejszy temat. Wysypujemy sobie naszego pudełeczka. 45 gram, ale teraz jest po 22,90, także złoty i 3 grosze wpadli nam za aluminium, także w sumie złoty 43, tak? Złoty 43 za sam złom. No i oczywiście zostają jeszcze kabelki, wiatrak i tak oto właśnie w ten sposób wygląda demontaż zasilacza komputerowego. Pomalutku, pomalutku. Cyk. Jest pięknie. Wiaderko elegancko się tutaj mieni nam rudą. No i tak, moi kochani, tak właśnie wygląda demontaż zasilacza komputerowego. Tak wstępnie z tego zasilacza odzyskaliśmy tyle metali. Niektóre zasilacze też mają takie metalowe kratki na wentylatorach, no to tam troszeczkę więcej tego złomu jest. Są w nich też mniejsze lub większe transformatory, także to różnie wygląda. No ale nic. Jak ktoś chce, ktoś był ciekawy, jak się właśnie demontuje zasilacz komputerowy, no to zobaczył. No i tak, moi kochani, nie przeciągając, jak się komuś podobało, to zapraszam oczywiście do łapkowania. Jak nie, to w dół. Piszcie komentarze, oglądajcie reklamy i oczywiście kto nie subskrybuje kanał Flaming Recykling, zapraszam do subskrypcji poprzez wciśnięcie tutaj tego flaminga i na poprzednie odcinki. Tutaj i tutaj. No nic, hejka, siemka i widzimy się wkrótce. Do zaś.